Dzień dobry, dzień dobry. Zaczynamy naszą kolejny odcinek, czyli znaczy kolejny, no, tak jakby, no film po prostu. E, będziemy trzy fale. Będziemy, o, o, musimy odeprzeć trzy fale. Mm, z tej perspektywy. Nie, nie mogą nam tu wejść ogólnie, a musimy ich zepchnąć. E, więc może przejdźmy już do, do, no do, do gry. Mati, przygotuj się łuk.
Puść to. A. O. No śnieżek. Śnieżkami.
Ognistymi.
Jakimi ognistymi?
No serio, mam łuk.
Ognisty? Czemu ja nie?
Dobra, weź, tu jest jakiś mały, kurczę. Czy duży?
No pójdę może na homa.
Czekaj, sprawdzę, czy są drzwi. Nie ma drzwi, świetnie. Musimy odeprzeć.
O, złoty zbroju.
Strzelają. O kur...
No, właśnie, właśnie. No, zrobimy go.
Kurczę, coś mnie... No ty. Spoko.
Ja śnieżkami rzucam, więc to jest taka mały problem. Fajnie to wygląda?
Super. Postarałeś się. Uważaj, to jest blisko jakiś.
Powiedz.
Zdejmij go. No, wchodzi tutaj. Dobra.
Powiedz, kto z tobą gra?
E, właśnie, e, te dzisiaj. Wow. E, gra ze mną Miti.
Elo?
E, a ja oczywiście jestem Szalony Pierdziel, kto by mnie nie znał, chyba ja. E, dużo osób mnie nie zna, jestem... No, o kurczę, wchodzą mi tu.
Nowy.
E, aha, to coś coś...
Gówno nic nie wchodzą!
Wow! Strzelają. E,
Kuźwa, mały.
zaczynamy grać.
O ja! Przepraszamy za ten hałas.
No ale naprawdę, no ciężko się nagrywa na ulicy i to jeszcze bez hałasu.
Znaczy nie na ulicy.
Dobra, mam okno otwarte i tyle.
Ale nie pomyślijcie o nas, że jesteśmy jakimiś menałami czy kimś, że wiecie.
No właśnie. Jesteśmy bardzo waż ważną.
Bez obrazy. Ja, my was nie obrażamy, to my...
Właśnie. Wy też nas nie obrażajcie.
No trochę za ostro to powiedziałem, przepraszam.
Jesteśmy normalnymi ludźmi, którzy lubią, lubią grać w Minecraft.
Ja nie.
No dobra, oprócz tego
Kurwa.
czegoś.
Ej, pomóż!
Sorry. O, sorry!
A! A, ty, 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 ty.
Dobra.
Zabiją mnie, co ty myślisz?
Miti!
Że ja ile ja będę tutaj żył?
Ju, już cię zabił?
Tak, zabiją mnie.
To szybko coś.
Co się dziwisz?
Tak.
Mamy złoty zbej! Co się pierdoli?
Dobra, zaczynamy drugą falę. Ła, coś...
Kurwa, nie! Kamil!
Tak, drugą. Zjedz koksa i dawaj. Okej. Trzy, dwa, jeden. Poszło.
Nic nie poszło.
Z mieczem! Koksu! Wojna, no, przepraszamy, no bardzo. Oto hała. Szalony pierdziel.
Tu już nie od nas zależy.
Bij się, bij się. Dobrze, ja cię osłaniam.
Kurczę, dobra.
Tak, o to chodzi.
Dobra, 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 dawaj.
Chyba ty też dostałeś ode mnie.
No.
Dawaj.
Kurczę, jak, jak, jak mnie tu naparzają?
Sorki! Bo myślałem, że to jest ten szkielet taki, taki brzydki to że...
Dziękuję. Kurczę, może się kiepsko trzyma.
A! Mm, mm. Nie tak nie gadamy dużo na filmie, tyle wam powiemy. Znaczy o, o naszym nowym kanale. Znaczy
Znaczy u mnie mam taki kanał wspólny, mam taką, taką, tak, taką myśl.
nazywa się Szalony Pierdziel, ale ja też w nim no, uczestniczę.
Występujesz.
Oj, Kamil.
O, widownię niestety.
No weź, kto do siebie idzie.
Przyłączyć się. O, ty tam idziesz.
Gdzie ty? Ej!
Wbijają do nas, uważaj.
Tu są te! Jak one mają?
Le...
Blazy!
A, po bokach?
Nie, w ogóle nic jej nie ma, wiesz, po bokach. Nic, a nic. Oprócz szkielet!
Kurczę, tu kurczę mi... Jają mi tu.
A!
Robi ich, klepik, klepik, klepik.
Nie mogę. No nie, no co za głupki! Kamil!
Wytrwaj to.
Gówno zrobię, że nie wytrwam.
Dobra, robię trzecią falę.
Kamil, jestem na dole!
A ja mam tu problem, w dupie tu. O kurczę, tu jest.
Się mnie pytasz, ile tu jest? Jakie tam blazy biłem. Ty też zginąłeś? Nie.
Eee, eee, dobra.
Wiesz? Jestem tajemniczym tym. Da, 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 da.
Dobra, już.
Gin!
Trzecia fala.
Żydzie jeden. Gin, Żydzie!
Kurczę, ale mi się ścina. Tobie też się ścina?
Gin! No tak trochę.
Tak trochę, u mnie to nic nie można zobaczyć.
<laughs> Ja widzę. U mnie jak nie ten. Kamil! Pomóż, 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 pomóż! Pół serduszka spieprzać. Co, co, co?
Już się tak nie ścina.
Mm, mm, mi się też ścina.
Ścina się tobie teraz?
Tak. Nie umiem teraz wyjść tutaj.
Mi się teraz nie ścina.
Głupcie są.
Są w ogóle moby? Nie tak się ścina.
Jest, wejście weszłem. Kamil?
Czemu nie masz spodni i butów?
Ja?
No. Golas. Z tyłu możesz wszystkie wajchy. Znaczy, nie, nie, nie wciskaj wajch. Ale z tyłu możesz sobie tam wziąć zbroję tą samą.
Jo. Przepraszam?
No. No, no, no. Tylko nie chuj to do mnie, bo ja kurczę, nie jest informacji. Pierdzielec nie zaczęło. Jest. Sporo, nie? O, ja ci ich tu jest, nie naparzają cię.
Cicho bądź. Daj mi spokój.
Idę kurczę w nich wszystkich.
Przepraszam.
Już tam mniejszy komentarz.
Ty jesteś tam w środku, widzisz?
Tak!
Zgadłem. Napiszcie w komentarzach.
No, nawet nie patrzyłeś.
Mati, zgadywać.
Tak.
Miti.
No, nowy kanał.
Hm.
Tajemnicy losu.
Zajebiście, zawsze mnie kibicuję.
No nie traf, nie traf. Ja i mnie.
Bo ja nie umiem tak wiesz. No to strzelam się. Wiesz, bo ja chyba tam odpaliłem jeszcze raz drugą falę, więc to dupa balona będzie.
No spoko, no już się skończyła.
Tak by tu wali, a ja mam to w dupie robię. To Blaze jeszcze zostało.
Kurczę, ich tu jest. Haha.
Spadaj, Blaze!
Nope. Nope.
Spadaj!
Dobra, klep ich. A ty tam z boku ich klepiesz?
Czy ty mi powiesz? Hmm. Czemu oni jeszcze ta trzecia nie minęła?
No trzecia jest maksymalna. To wtedy, kiedy nie zginiemy. Trze trzecią gramy.
A to, to zajebiście, no.
Idziemy się poświęcić, Mateusz?
Co?
Dawaj ich wszystkich tak wbijamy. Tylko poczekaj, poczekaj, masz ich się trochę zrobi, dobra?
Mhm.
Czekaj, czekaj, zamknę wszystkie wejścia.
Nie, no tak, bo ja jak będę musiał potrzebować kibelka, to co ja zrobię?
Będziesz robił spodnie. <gasps> Taką zbroję wziąłeś sobie?
A co, nie mogę?
Możesz, możesz, możesz. Ła, nie bij, nie, nie bij mnie.
Czy ty mnie walnąłeś? Nie! Czy ten cię wali tu?
Kurczę, tutaj są!
Oj, dupel, no!
Bij ich, bij ich, bij ich tutaj.
Nie bije! Sami się biją. Zajebiście.
Bij ich, bij ich, bij ich. Ja idę złapać dziurę. Uważaj, wszędzie! Oni są, oni są wszędzie.
A, co jest?
Wiem o tym.
Ja go biję, ty baba i się boi.
Myśli, myślisz, że nie wiem. Ja? Tu próbuję załatać dziurę. Kurczę, dużo mi życia zabrali. Klep ich. No jestem bardziej. Dobra. Wszystkie.
To ja mogę cię walnąć. Ej! To nie walnę.
Nie. Szkielet tutaj był. Dobra, Mati, nie, nie otwieraj.
Nie umiem tutaj. Nie umiem tutaj wejść.
Czekam, aż ich się dużo zrespi, a później wejdziemy się poświęcimy, dobra?
Dobra.
Two moments later.
No tak.
Tak.
O, już się ubawiłem. Kamil? Do widzenia. Jak ty tutaj, jakim ty cudem tutaj jesteś? Wiecie? Oj, oj, ej. Kamil! Już koniec! Ale mnie wywaliło! Zginę już, już ginę, już, już po wszystkim.
Poświęciłeś się?
Już po wszystkim.
Idę, idę za ciebie.
Już po wszystkim.
Warcraft!
Wszystko na mnie! Jakiś dziadek mówi.
Zginąłeś?
Jakiś dziadek mówi.
Widzisz, poświęcimy się za ciebie.
No.
Dobra, dobra, już nie możemy wejść do, do centrali.
Nie!
Nie!
Muszę zjeść koksa, dajcie mi spokój.
Dobra, ja idę do nich do środka. Dawaj, to jest kurczę, to jest ran, kurczę. Wchodzimy do środka.
Mm. Jakby szybko, ja tam nie idę, spadaj jak chcesz.
Ja się jestem w środku.
No to siedź tam.
Dobra.
<laughs> Ja tutaj.
Srałem. Ja tu srałem.
Spadaj z tego, płyto jedna. Płyto jedna.
Puta.
No daj mi spokój żyć.
Jesteś płaski jak deska. To znowu.
Idę tam pomóc. Bo chyba sobie bo nie radzisz sobie.
Kurczę, się poświęcam. No! Masz cztery serduszka. Kurczę, trzy. Dwa.
Ja cię biję niestety.
No wiesz co, dobra.
No wiesz, biję wszystkich od razu.
Jeszcze ten koksa. Mati, już przestajemy jeść koksy.
No, no to... Nie!
Wygraliśmy? Nie. Ty patrz, w zbrojach są.
Pytasz, czy wygraliśmy, a ty nie. Po co się mnie pytasz, jak sam sobie powiedziałeś? No głupi jesteś? Masz dostęp, ty całą łeb, tu zobaczysz, nauczysz się. Biję się bawię pięć zaraz ryzykuję.
Jeden.
Tak. Nie, pięć. No ej!
Ty mnie też bijesz.
Tam ja zostawisz.
Pierdziel to zabić, bo mnie zaraz zabiję.
Biję, biję, biję. Kurde, podpaliłem się.
Klep ich.
Podpaliłem się. Czemu cię palę, jak mam koksu jabłko?
O nie, do Mateusz, Mateusz, to chyba będzie koniec. Nie żyjemy.
Twój? Nie, nie. Co ty, ja tutaj żyję. Nie widzisz, że ja tu siedzę?
Ja, ja już nie żyję.
No, ty? Ile masz?
No trzy, trzy i pół.
No to jedź to!
Dwa i pół.
Ja wam chyba te telefony zabiorę, co?
Nie.
Nie.
No fajnie, nie? Się ucieszyłem. Spieprzaj ten się. Kamil, wyłącz podpowiedź. Wyłącz! Ty śpisz, bij do sobie jednak. Wbijaj tu! Wszystkie na mnie poszły.
Po co kucasz? I tak cię znajdę.
A, ja nie... Ej, wiesz, że ja cię nie chciałem zabić. Kamil, ja ciebie nie chciałem! <laughs> Bo sam się zabiłem.
Dziękuję, dziękuję za ten materiał. Myślę, że to na tyle. No jakby tak wygraliśmy. Miti wszedł na ostatnią chwilę. No, niestety. Żegnajcie.
<laughs>
Haha, jest się z czego śmiać.
Jest, jest, jest! Się z czego śmiać.